Witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli tu jesteś, to znaczy, że masz przygotowane kartki papieru lub zrobiony wydruk z tego pliku P D F. Jest również pobrany, prawda? Jeżeli tak, super. Idziemy w głąb. Dzięki temu, że poświęcisz trochę czasu i rozpoczniesz czytać tą książkę, którą masz pobraną w pliku P D F, poświęcisz czas na to, aby lekcja za lekcją przechodzić i oglądać te materiały wideo, które ja tu przedstawiam. Zyskasz życie praktycznie w stu procentach bez zmartwień, problemów i na pewno w stu procentach nauczysz się w zupełnie inny sposób niż do tej pory panować nad problemami, nad zmartwieniami. Nauczysz się w zupełnie inny sposób rozwiązywać swoje problemy i zmartwienia niż do tej pory. Może zadajesz sobie teraz pytanie po tym wszystkim, co za głupoty, nie ma takiej możliwości, aby żyć, aby nie było w życiu zmartwień, aby problemy nie były w naszym życiu, aby nie było przykrych sytuacji, przykrych słów. Tak, nie ma takiej możliwości, dlatego właśnie jest ten program, aby się nauczyć nad nimi panować, aby nauczyć się we właściwy sposób rozwiązywać problemy, aby nauczyć się korzystać wręcz z problemów w takim celu, aby nas rozwijały. I ten proces, przez który przejdziesz, właśnie będzie tego rodzaju nauką. Masz rację. Nie ma możliwości, tak jak tutaj czytasz, żyć, aby nie weszły w nasze życie problemy i zmartwienia. Ale to od ciebie zależy, w jaki sposób będziesz kierować swoim życiem, w jaki sposób będziesz rozwiązywać swoje problemy i zmartwienia. Więc jeśli do tej pory nie wiesz, jak to zrobić we właściwy sposób, jak rozwiązywać problemy, jak panować nad zmartwieniami, jak je wykorzystywać we właściwy sposób, poświęć trochę czasu, może dzień, dwa, tydzień, a może nawet wejdzie Ci to w nawyk i dzięki temu plikowi P D F, który pobrałeś, tej książce, przewodnikowi, poradnikowi, zaczniesz w taki właściwy właśnie dla problemów, dla zmartwień sposób je rozwiązywać. Więc przechodzimy dalej. Kolejny element to jest kilka rad, jak korzystać z tej książki, z tego poradnika.